Może sekund na rozpędówkę, jak zwykle, bo zawsze tak się dzieje, jak robię z telefonu jakieś takie nadaję rzeczy. Moje dziecko szykuje się spać powoli, a ja postanowiłem jednak mimo wszystko zrobić bardzo króciutkiego live'a, zamiast robić wideo i wrzucać to wideo, wiecie, żeby się odpaliło o którejś godzinie. Przecież i tak obejrzycie, nie? I tak obejrzycie. Już widzę pierwszą osobę. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo króciutka transmisja, bo powiem wam szczerze, jestem troszeczkę jakby w lekkim szoku. Zaczęły się spełniać, spełniać niestety niedobre przepowiednie. Niedobre, te niedobre zaczęły się spełniać mm, przepowiednie publikowane na przestrzeni ostatniego czasu, tak? Jedną z takich przepowiedni są ofiary, są ofiary przy granicy. Są ofiary przy granicy. Mówiłem to bodajże już dwukrotnie, że widzę krew przy granicach. Nazwijmy to po imieniu. Krew przy granicach, czyli po prostu ofiary, tak? Czyli po prostu ludzie, którzy padają ofiarami tego, co się dzieje. Mamy trzy, trzy oficjalnie na razie podane jest o trzech osobach. Bodajże dwie po stronie naszej, jedna po stronie białoruskiej. Z tego yy, ja mam niedobre odczucia. Będzie z tego poważniejsza afera. W szczególności możemy, myślę, oczekiwać Łukaszenki, Łukaszenki oskarżającej za chwilę Polskę. No i oczywiście Polskę oskarżającą Łukaszenkę o to, co się wydawa- wydawało. Druga, no już widzę właśnie komentarze, zaczęli, za, zaczęliście pisać. Druga przepowiednia to jest przepowiednia dotycząca, dotycząca huku w Warszawie, który powiedziałem wam, że też będzie troszeczkę miał znamiona prowokacji. I chodzi tutaj o huk. Mieliśmy autentyczny huk w centrum Warszawy. Człowieka, który czymś tam się postrzelił, zastrzelił, dziewięćdziesięcioparolatek, z dziwnym listem, który śmierdzi mi na kilometr. Śmierdzi mi na kilometr, bo wychodzi na to, że on się zastrzelił, by, by zostać męczennikiem PiSu. PiSowi potrzebny jest męczennik, tak, to byłoby bardzo im w tej chwili na rękę, żeby pojechać sobie po opozycji i tym podobne rzeczy, dlatego powiem wam szczerze, ten, nie wierzę w ten list, to jest moje odczucie. W każdym razie spełniło się to, co mówiłem. Mówiłem o strzałach, mówiłem o tym, o jakimś huku w Warszawie, mówiłem o tym, że będzie, będzie coś, co będzie nosiło znamiona prowokacji i w takowe coś zostanie to również przeobrażone. Ok? No i najważniejsza przepowiednia, wręcz powiedziałbym dziwnie ekspresowa, bo moglibyśmy sobie tutaj dyskutować, że no, na świecie jest wiele wulkanów, y, które tam się pitwają i trochę można już na nich jajka gotować, a y, mogą, może wybuchną, może nie.
Powiedziałem wam o, bodajże w, kiedy myśmy tę transmisję robili? W piątek. W piątek robiliśmy transmisję. Miałem jakiś taki dziwny nagle obraz mi się pojawił palmy, palmy jakiejś takiej i czegoś takiego wybuchającego, wywalającego w powietrze w Hiszpanii. I bardzo szybko zaczęliście mi donosić już o pewnych takich sygnałach. Już wczoraj bodajże, nie, wczoraj, czy to wczoraj w nocy dostałem, czy to dzisiaj? Ojejku, nie wiem, bo ja jestem, wiecie, nocny Marek. Jestem nocny Marek, więc nawet już nie wiem, o której porze dostałem wiadomość na temat tego wulkanu, który właśnie huknął, e, huknął w Hiszpanii. Także spełniła się znowu przepowiednia, tam jest w tej chwili przeprowadzana ewakuacja i tak dalej. To mówimy o takich spełnionych wizjach. Po prostu patrzcie, ja czasami powiem szczerze, zastanawiam się, jak to działa, kurczę, jak to funkcjonuje. Ja jestem przekonany naprawdę o tym, że podświadomość zbiera z całego wszechświata, zbiera tysiące różnych, przepraszam, miliardy różnych informacji, które my świadomie jesteśmy w stanie przerobić tylko, no, jakąś tam malutką część, tam parę bitów versus miliony bitów informacji. I zawsze zastanawiam się w takich sytuacjach, skąd się takie coś bierze, skąd to w ogóle do głowy przyszło, dlaczego do głowy przyszło, dlaczego jakaś palma, dlaczego, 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 dlaczego jakiś wulkan, dlaczego Hiszpania akurat, dlaczego jakieś drzewo owinięte folią, jak się okazuje, ponoć gdzieś tam następne słuchy, które gdzieś tam podrzuciliście, to, to, to że gdzieś tam ratują jakąś, jakieś sekwoje, czy, czy coś takiego gdzieś ratują przed pożarem. Dobra, tego nie wiem dokładnie, musiałbym to po prostu sprawdzić, to, te informacje, nie sprawdzałem ich, po prostu ktoś mi to też doniósł dzisiaj. Także, no właśnie, Ziobro zaproponował osiem lat za zakażenia, mówiłeś o tym w tamtym tygodniu. Tak, to znaczy właśnie jakoś tak rozmawialiśmy na ten temat, że będą przeprowadzane przepisy w tle pod osłoną nocy. Będą przeprowadzane przepisy, moim zdaniem nawet jeszcze gorsze niż te, których się spodziewamy. To wszystko będzie pod zasłoną dymną, jak zwykle zresztą się tak działo, bo na przykład temat aborcji jest takim tematem zasłoną dymną, tematem emocjonalnym, odwracającym uwagę społeczeństwa, a z reguły w tle dzieje się coś pod osłoną nocy w naszym Sejmie i przeforsowane zostają jakieś naprawdę świństwa. I ludzie nawet tego nie zauważają. Teraz tym bardziej ludzie nie zauważają, no bo przecież bardzo ważne jest to, że znowu Lewandowski kopnął piłkę. To jest najważniejsze. Jakiś medal złoty, to jest najważniejsze. Igrzyska są najważniejsze. Zabawa, rozrywka jest najważniejsza, a inne sprawy nie. No ale to już cóż, moglibyśmy sobie dyskutować na temat ludzi, na temat społeczeństwa, na temat tego, co społeczeństwo traktuje jako ważne, jako nieważne.
Spełnia się niestety, bardzo mi jest przykro. Przepowiednia przede wszystkim dotycząca, no dosłownie krwi na granicy polsko-białoruskiej, tak? Symbolika, wiecie, wizji jest różna. Czasami po prostu no krew, co oznacza krew? Krew oznacza śmierć, krew oznacza tragedię, krew oznacza morderstwo, krew oznacza zbrodnię, krew oznacza po prostu ofiary. I o tym mówiłem kilkakrotnie i proszę, macie, kurczę, dzisiaj informację o trzech, że niby przypadkiem, tak? Że niby przypadkiem. Mhm. Z tego będzie naprawdę coś poważniejszego, moim zdaniem. Przepraszam, mówię tak cicho, bo wiecie co, moja córka jeszcze coś tam dokończa, jakieś lekcje i za chwilę będzie musiała, będzie sygnał, pojawi się z mojego sprzętu tak zwanego Google Home. Dobrze, sprzęt nie zrozumiał. Zaraz będzie przeszkadzał, że muszę kończyć. Chciałem tylko takie po prostu zrobić podsumowanie. Może w końcu pora robić takie podsumowanie. Ja tam czasami puszczałem wam informacje za pomocą postów, które akurat na YouTubie są troszeczkę mniej widoczne, ale jak się coś spełniało, to po prostu puszczałem, puszczałem, mówiłem, o patrzcie, kurczę, spełnia się. Nigdy nie należałem do tych, jak wiecie, którzy krzyczą zawsze, że och, ta, tu, w tym filmie, na tej, na tej minucie. Sami jesteście w stanie przecież, nie wiem, wyciągnąć swoje własne wnioski. Jeśli słuchacie mojego kanału, jeśli zaglądacie, wielu z was po prostu wie, że daleko mi jest do chwalenia się i łapania i ścigania każdej przepowiedni. Ja je po prostu z siebie wyrzucam, wypuszczam z siebie, oddaję wam, a potem dzięki takim na przykład użytkownikom jak Annusia, której bardzo serdecznie dziękuję, dostaję nawet czasami opisy takie, wiecie, takie, takie table of content, czyli spis treści tego, co było na wizji, bo ja mam zrobić to samo, a potem tak mówię, dobra, jutro to zrobię. Nie, nie, to nie jest takie ważne, przecież ludzie i tak zapamiętają. Tak, zapamiętają. Niektórzy z was zapamiętają, to sobie bardzo cenię w tym momencie takich widzów, którzy słuchają, wracają do tych moich przepowiedni, wynajdują je czasami, pomagają mi tym samym po prostu zaznaczyć, w którym dokładnie filmie ja to powiedziałem i kiedy, bo jak wy mnie zapytacie, no to ja wiem, że ja wam powiedziałem. Ok? Ale o której godzinie, albo w którym to było wideo, to robi się coraz y, y, trudniej, no. Coraz trudniej. Ktoś to pisze, zaszczyp się. A ja już się zaszczypnąłem. Już wszyscy przecież o tym wiedzą, że ja mam jakby stosunek obojętny do tego y, czegoś.
Już dawno przecież uważałem, że to jest rodzaj placebo i że to wcale nie ma znaczenia, że to jest twór bez znaczenia, więc zostańmy przy tym, dobrze? Każdy ma swój wybór. Każdy ma prawo robić to, co chce. Każdy ma prawo robić tak, jak mu się podoba. Na razie jeszcze. Na razie, bo już obostrzenia różnego rodzaju zostały wprowadzone w różnych krajach, na przykład we Włoszech, prawda? Wiemy o tym, tak? No. Więc możecie oczywiście upierać się, że nie, ale system idzie w tym kierunku segregacji. Segregacji. A mnie jest wszystko jedno. Mnie jest kompletnie wszystko jedno i było wszystko jedno i tyle. Ale nie ruszajmy tego tematu, bo on się robi już nudny jak flaki z olejem. Chcecie szczypawkę? Bierzcie. Nie chcecie? Nie bierzcie. Jak mnie ktoś jeszcze raz zapyta? Tak. I to jest mój wybór i proszę go uszanować. Ok? Uczymy się na tym kanale szacunku, dobrze? Także, no dobra, to taka króciutka transmisyjka. Naprawdę króciutka. Podsumowanie jakby ostatnich wizji, ostatnich przepowiedni. Zawsze żyję nadzieją, że te czarne rzeczy się nie sprawdzą, że nie będzie gorzej, że jednak mimo wszystko tam jakieś te siły wyższe zrobią coś, że te rzeczy nie wypalą, te ostrzeżenia. Ja to raczej potraktuję wszystko to, co widzę, widzę jako, wiecie, ostrzeżenia. No i znowu zapomniałem, kurczę, jak się nazywała ta grecka postać. No ja mam normalnie, słuchajcie, mgłę mózgową. Ja się stary robię, kurczę, jestem stary dziadzia. Kasandra? Nie, Polianna to była ta, która miała dobre słowo dla każdego. Kasandra, która prorokowała, nikt jej nie wierzył. O Matko Boska, no po prostu aż wstyd, aż wstyd. Przepraszam bardzo, Pytia, nie Pytia, nie Pytia, Ela, nie Pytia. Pytie to były te, które... Mm, nie Pytia. No Chryste Panie, znowu, widzicie? Robię się na, no po prostu jak wieczorem czasami to mózg wysiada. Robię się stary tetryk, no. Która to postać z mitologii miała dar przepowiadania przyszłości, ale nikt jej nie wierzył, bo to było jakby jej przekleństwo. Kasandra, właśnie, Kasandra. Ja już nabrałem wątpliwości w tym momencie, nie Pytia, nie, nie, Kasandra, Kasandra. Dobra, słuchajcie, to było to podsumowanie. Teraz sprawdzę, co moja córka coś tam kombinuje. Podsumowanie. Możecie przechodzić, nie widać was. Byle nie przeklinać, nie palić papierosów mi tutaj przed... Nie palam, nie palam, żartuję.
No, to tylko tak na chwilę chciałem się z wami spotkać, po prostu tak puścić to, żeby w końcu było, bo słuchajcie, no te pytania się poda- padają. Ja zawsze wychodzę z założenia, że kto słucha po prostu tych moich mm, programów, no wie, no wie o co chodzi. I wie, że się spełniają. Z drugiej strony, dla tych, którzy mają wątpliwości, ja myślę, że nawet jak im pięć tysięcy argumentów się przedstawi, to też nic nie zmieni, dalej będą mieli wątpliwości. Wszystkie znaki na niebie i na ziemi pokazują, że jestem dobrym jasnowidzem. I cóż, z tą myślą jestem troszeczkę takim rozczarowaniem, że jednak cholera się spełniło coś niedobrego. To ja zostawię was. Spotkamy się za tydzień na spokojnie. W międzyczasie pojawią się oczywiście moje odczyty. Ach, przepraszam was jedną rzecz, to taka mały drobiazg wyjaśnienia. Pochrzaniłem coś w ustawieniach YouTube'a i dwa bodajże wcielenia, dwa, dwa, wideo, dwa nagrania wideo opisujące wcielenia bodajże chyba Lecha Kaczyńskiego i Kukiza. One miały się pokazać w zupełnie innym dniu, zaplanowane na inny dzień i ja coś pochrzaniłem, dlatego się wyświetliła taka powiedzmy tylko zapowiedź, a nie wyświetliło się wideo, bo po prostu coś pochrzaniłem. Bo wiecie co, ogarnięcie czasami tego YouTube'a z tej drugiej strony to jest jakaś masakra czasami po prostu te wszystkie ustawienia, które tam są, te kombinowanie, po prostu te, te jakieś... Oj. A także wybaczcie, to, się, to była drobna pomyłka. Będzie to wszystko, będzie. A ja jutro spokojnie przejrzę te wszystkie nagrania, czy są już na pewno dobrze poustawiane, żeby znowu nie było czegoś takiego, że lecicie, patrzycie, szukacie, a tego nie ma. No nie ma, bo nie miało dzisiaj być. No ja coś pomyliłem. Po prostu tam coś pomyliłem w ustawieniach. Także zdarza się, ok? No, mamy do czynienia z komputerami, można się walnąć przy czymś takim. Także spotykamy się za tydzień, ok? W międzyczasie będą oczywiście to parę odczytów opublikowanych. Zapraszam, słuchajcie, wszystkich zainteresowanych językiem, język, kursem moim, tym warsztatami Języki obce na sterydach, gdzie rozmawiamy o ultraszybkim, spo, o ult, sposobach ultraszybkiego uczenia się słownictwa z języków obcych. Zapraszam Was, bo jeszcze są miejsca, jeszcze, jeszcze do tej powstającej grupy. Mogę kogoś dosztukować. Grupy są małe, niewielkie i takowe pozostaną. Takie spotkania, warsztaty będą się odbywać w soboty, ok? Gdzieś koło godziny ósmej, może ósmej trzydzieści, to jeszcze sobie ustalimy. Zapraszam serdecznie. Wszystkie informacje, informacje znajdziecie oczywiście u mnie na kanale, tak? Poszukajcie takiego hasła języki obce na sterydach, a znajdziecie wideo poświęcone temu tematowi, gdzie mówię troszeczkę więcej i tak dalej. No dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia yy, No, trzymajcie się. Niech ten tydzień będzie dobry dla nas wszystkich. Niech się wali, niech się pali, byle dla nas wszystkich było dobrze. Ok? Hmm? Dobra, trzymajcie się. Pa, pa.